Ciepło Twoich rąk. To brzmi dość romantycznie na pierwszy rzut oka. A jakie znaczenie ma to ciepło rąk na oddziale intensywnej terapii, na stole operacyjnym, w karetce pogotowia wiozącego człowieka po urazie? Dowiecie się Państwo na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, już o tym regulacji cieplnej w obrębie rąk mówiłem przy okazji zespołu Raynaud, ale my chcę dzisiaj troszeczkę szerzej na ten temat mówić, bo my znamy w układzie krążenia, mówimy o sercu, o naczyniach wieńcowych bardzo często, aorta, wiemy, że to jest taka aorta, są duże naczynia tętnicze, czujemy puls na obydwu tętnicach promieniowych, na tętnicy biodrowej, na tętnicy grzbietowej stopy, ale mniej zajmujemy się tym, co się dzieje dalej. A od tego zależy właśnie, jak wygląda sytuacja tak zwanego krążenia obwodowego, jaki jest, jaka jest regulacja tego krążenia i jakie to ma znaczenie w medycynie w ogóle. I tutaj musimy sobie przypomnieć budowę i strukturę naczyń krwionośnych. Przede wszystkim te duże naczynia tętnicze mają włókna sprężyste i czujemy to w postaci właśnie pulsu. Ale on, tutaj regulacja układu krążenia jest ograniczona. One są co prawda duże, widoczne, ale ich funkcja jest, sprowadza się mniej albo bardziej do takiego węża gumowego, który przewodzi, przeprowadza krew na obwód do różnych narządów. Natomiast te drobne naczynia tętnicze, i to, to mówię o naczyniach o przekroju poniżej jednego milimetra, które określa się jako arteriole albo prekapilary, one mają dodatkowe włókna mięśniowe pod tak zwaną endotelium, czyli pod tą wyściółką tych naczyń od środka, i na zewnątrz są włókna nerwowe i to włókna wegetatywne. Tutaj wpływa układ nerwowy wegetatywny na stan tych naczyń, one mogą się obkurczać, to jest wazokonstrykcja, albo rozszerzać, to jest wazodilatacja. A do tego dochodzi jeszcze reakcja tych naczyń na na hormony stresowe, to znaczy adrenalinę i noradrenalinę. I te naczynia regulują też opór, są odpowiedzialne za opór, który serce musi pokonać do przepompowania krwi aż do naczyń włosowatych. Tutaj ym, na przykład wysokie ciśnienie jest spowodowane zwiększonym oporem tych naczyń, zwiększonym, one znajdują się wtedy w stanie skurczu albo w rozkurczu. Ciśnienie wtedy spada. Regulacja ich zależna jest i od temperatury zewnętrznej, to mówiliśmy o zespole Raynaud, gdzie właśnie ustrój chroni się przed tym, przed utratą ciepła, przez to, że ręce są już nie takie ciepłe, czyli to ciepło twoich rąk nie jest aż tak znaczące. Na przykład w sytuacji stresowej. Wyobraźmy sobie mniej, mniej romantyczną sytuację, gdzie, gdzie podajemy rękę jakiemuś biznesmenowi, bo chcemy od niego coś uzyskać, a on czuje, że nasza ręka jest zimna, a jeszcze gorzej, jak jest spocona, bo wtedy mówię, ten facet jest w stresie i pewnie chce coś ukryć przede mną. To jest, to są te rzeczy, które my spoty-, z którymi spotykamy się na co dzień. A z kolei funkcja tych naczyń drobnych, na przykład przy udarze, przy dużej utraty krwi, przy dużej utracie krwi, przy silnym bólu, to my wtedy kontrolujemy stan tak zwanego obwodu, bo to jest krążenie obwodowe, krążenie peryferyjne, to krążenie właśnie te, które daje to ciepło w rękach, jeżeli te ręce są, jeżeli pacjent leży na stole operacyjnym i przebiega operacja i jego końcu-, końcówki palców są cieplutkie, dobrze ukrwione, to znaczy, że narkoza jest dobra, on nie odczuwa nic. Natomiast jeżeli anestezjolog przeoczy to, że, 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 że właśnie następuje obkurczenie naczyń obwodowych, to może się zdarzyć, że wtedy przeoczył też, że pacjent jest co prawda zwiotczony i, i, i oddychany, ale on nie stracił kompletnie przytomności, a w każdym razie reaguje jeszcze na ból. To samo jest przy utracie właśnie, przy utracie dużej ilości krwi, albo w wstrząsie urazowym, albo w wstrząsie kardiogennym. To zimne końcówki, zimny obwód. Ciągle mówi się rzeczywiście u nas na, na, na oddziałach intensywnej terapii o obwodzie. Obwód jest zamknięty, albo obwód jest obkurczony, albo obwód jest otwarty i dobre jest krążenie obwodowe. I te, ten opór, który stawia, stawia naczynia obwodowe, powoduje dodatkowe obciążenia serca. Na przykład mamy, jeżeli mamy na oddziale intensywnej opieki kardiologicznej chorego z zawałem serca, To wtedy, żeby odciążyć to serce, albo na przykład z niewydolność serca, żeby odciążyć, dajemy środki rozszerzające naczynia obwodowe, na przykład nitroglicerynę, nitroprusydek sodu, prawda? Żeby odciążyć serce, tak zwany afterload, czyli ten opór obwodowy jest wtedy zmniejszony i serce pracuje wydajniej. Uszkodzenie tych naczyń, czy funkcję tych naczyń, na przykład u, u upalaczy papierosów, tam właśnie odbywa się ten problem na tych, w tych naczyniach obwodowych drobnych, bo jeżeli jest na przykład gdzieś wysoko w tętnicy udowej, to my możemy zwężenie tej tętnicy usunąć przez odpowiedni zabieg naczyniowy, naczyniowo-chirurgiczny, ale jeżeli dotyczy to drobnych naczyń, właśnie tych prekapilarów, czyli poniżej jednego milimetra, to, musi, to już tego się nie da odciążyć. W tym momencie jest też ważne, że te właśnie w cukrzycy, inną taką chorobą, gdzie dochodzi do zmian w tych właśnie naczyniach, to jest cukrzyca, gdzie mówi się o mikroangiopatii diabeticorum, czyli angiopatii, czyli zmiany w naczyniach chorobowych u cukrzyków. Czyli u palaczy, u cukrzyków, u chorych z nadciśnieniem. Na tym poziomie działają też środki rozszerzające naczynia krwionośne na poziomie angiotensyny drugiej, czyli blokującym to angiotensyny. Także choroby infekcyjne mogą spowodować zmiany właśnie w, stan, w tych naczyniach. I tutaj to jest na przykład wirus półpaśca, wirus cytomegalii albo wirus grypy. Ostatnio mieliśmy w tych latach, powiedzmy, nieciekawych w ostatnim lecie, też problem z tymi proteinami kolcowymi, czyli spike proteiny, które, które były produkowane albo przez wirusa, albo przez zmodyfikowany kwas rybonukleinowy, który podawano nam, jeżeli, jeżeli na to pozwoliliśmy, w formie iniekcji domięśniowej tutaj w ramię i które skłaniało nasz ustrój do produkcji tych właśnie spike protein, które uszkadzają właśnie te śródbłonki naczyń prekapilarów i, ten, i, i małych tętniczek, powodując powstawanie miejscowego wykrzepiania wewnątrznaczyniowego. Bo musimy sobie jeszcze, ja już mówiłem to przy okazji chyba Reno, że ta wewnętrzna ścianka, to endotelium, wewnętrzna ścianka naczyń krwionośnych Musi być gładziutka, bo inaczej, jeżeli są pewne chropowatości, obojętnie przez to, przez uszkodzenie, przez wirusa, czy przez spike proteiny, czy przez pęknięcie blaszki cholesterolu, to w tym momencie, jeżeli ta powierzchnia staje się szorstka, w tym momencie aktywuje się agregacja płytek krwi, trombocytów i, agrega-, i wyzwala się układ, łańcuch, kaskada układu krzepnięcia. I co wtedy powstaje? Te drobne naczynia są zamykane, powstają mikroinfarkty, czyli mikrozawały. Jeżeli takie uszkodzenie następuje gdzieś w miejscu, w kończynie dolnej, w jakiejś większej grupie mięśniowej, to my tego nie odczuwamy, może w formie bólów mięśniowych, ale jeżeli to się zdarzy na przykład w obrębie serca, w obrębie układu bodźcoprzewodzącego, tych naczyń, które zaopatrują te, ten układ bodźcoprzewodzący, to wówczas mamy do czynienia, możemy mieć do czynienia z tak zwaną nagłą, a niespodziewaną śmiercią. A w ostatnim czasie mieliśmy bardzo dużo tego, tego rodzaju przypadków, gdzie młodzi ludzie znani, bo od tych się tylko dowiadujemy skądinąd, że nagle umierają. Nie wiadomo dlaczego, sportowcy, prominencja z, z rozrywki, z innych, i z innych elementów. Jeżeli tego rodzaju, jeżeli tego rodzaju mikrozawały powstaną na przykład w mózgu, to to są pierwsze kroki już do rozwinięcia się demencji, bo demencja to nie jest tylko Alzheimer, czyli choroba Alzheimera, gdzie się beta-amyloid odkłada w, w obrębie centralnego układu nerwowego, ale inną formą jest tak zwany multiinfarkt. Multiinfarkt demencja, czyli demencja związana z powstawaniem mikrozatorów, mikroinfarktów. I to wpływa naturalnie potem na, na jakość życia już w wieku zaawansowanym. Czyli zapamiętajmy sobie to, że, że tego rodzaju, że ten układ tętniczek, małych naczyń tętniczych, przedwłosowatych, prekapilarów spełnia <laughs> tak samo ważną rolę w krążeniu, jak aorta, jak naczynia wieńcowe, jak praca serca. To wszystko jest ładnie zgrane i między sobą związane. I znając zmiany w tych naczyniach, można sobie wyobrazić, jakie to są konsekwencje, jakie są objawy kliniczne. I tego się uczymy w medycynie. Uczymy się najpierw struktury, funkcji, a potem, aha, a co będzie, jeżeli tak się stanie? A to będzie właśnie takie, takie i takie objawy można robić. Bardzo dobrze wpływa na stan tych naczyń obwodowych, tych mikro, tego mikrokrążenia, wysiłek fizyczny.
W czasie, w czasie wysiłku fizycznego i potem, bo mięśnie, które pracowały, no muszą być później ukrwione i my widzimy, że ciśnienie ładnie opada, naczynia peryferyjne się rozszerzają, mamy doskonale ukrwienie. No ale wracając jeszcze do, do, do tego pierwszego zdania, ciepło Twoich rąk, naturalnie to ma też pewne znaczenie w erotyce, pewne znaczenie w poznawaniu ludzi, ich stanów emocjonalnych, a więc jeżeli ktoś podaje wam rękę, a te zimne palce, czy zimna ręka niekoniecznie jest spowodowana niską temperaturą zewnętrzną, to możemy się zadać pytanie, czy tam nie ma przypadkiem jakichś innych tendencji, czy innych zamiarów, które byłyby dla nas niekorzystne. Myślę, że na tym mogę skończyć. Jeśli Państwu spodobał się ten odcinek, podajcie go dalej, umożliwcie innym również podanie tego, tych zawartości, jakie macie. Ciekaw jestem na Państwa komentarze, ewentualnie sugestie dotyczące dalszych odcinków, ponieważ no, już sporo mówiłem w tym, w tych dwóch latach i no, nie wiem, co dalej, poza aktualnymi historiami, które się dzieją, to potrzebuję jeszcze tematy, które interesują słuchaczy. Na dzisiaj dziękuję bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia.